Siemaneczko, ziomeczki, tutaj Timon Gaming kropka pl, a to jest kolejny z odcinków z najlepszych gier na świecie. Najlepsza seria na polskich tubach, YouTubach i te sprawy, lecimy. Ogólnie to przepraszam, że nie było tak długo filmików, nie wiem, chyba pięć dni, ale zaczynajmy. Niestety. I tak, to jest symulator ostrzenia ołówków i chodzi o to, żeby zastrugać ołówek, więc tak, strugamy ołóweczek, strugamy pięknie. Dokładnie, super strugamy. I później, jak nam się skończy, jak nam się nie chce już strugać, a tego nie było, to klikamy spację i bierzemy tutaj takie fajne coś i patrzcie. Damn, fajna zabawa. I o to chodzi w tym symulatorze w ogóle, jakie on ma paznokcie. Damn. I jo! No i się skończyło i mamy nasz pierwszy ołówek zastrugany. Ogólnie to ostrożnie, spokojnie, spokojnie. Ale czekajcie, więc tak, pencil color będzie zielony, sharpener, ok, to będzie taki śliczny biały, desk color będzie, no taki jak jest. No tak, nail color to będzie, o, zaszalejmy i wall czerwony, to będzie świetna zabawa. To będzie wyglądać epicko dokładnie i teraz spokojnie. Trzeba sobie, <clears throat> a Jezus. Damn, dobrze. I teraz bierzemy naszego super drilla i cia, cia, cia. Bum, ścięte. I tniemy. I to chodzi tyle w tej grze. Więc let's go. Ogólnie tutaj nam po, tutaj się rośnie ten drill charge, to jest ten drill, ładuje się jak my tniemy. Szybciej, szybciej, szybciej. A może w prawo teraz. Ha, ha, damn. Okej. Dobra, stniemy to szybciutko, szybciutko. Go, go, go. Okej, mamy to. I teraz spokojnie. Damn. Czekajcie. Yeah, dobrze. I mamy... Wow! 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 <laughs> Super zabawa. I w ogóle... Wow. Czekajcie, o. Okej. Ciach, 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 ciach. Okej. Spokojnie, strugamy sobie. I to jest jeden chyba z najlepszych symulatorów, jakich nagrałem na naszym kanale. On jest bardzo ciekawym symulatorem. Jak ja go zobaczyłem na tubach, na tubach, ładnie, na internetach, to stwierdziłem, że nie no, nie ma opcji, muszę nagrać taką grę. Dobra, i ostateczny to będzie już ostatni. Spokojnie.
No. Okej, okay, sobie go powoli, no i lecimy. W ogóle te, te trzy D piękne okruchy, czy co to jest to? Nie wiem, jak to się nazywa, professional. Te sprawy, let's do this. Manicure i pedicure jest idealny. Więc lecimy, okej, po, pomożemy sobie szybko. No i tyle. To by było na tyle ogólnie. To był taki krótki symulator. Jak zawsze, symulatory najfajniejsze. O, plus sześć, nie no to tniemy. Damn! Dobrze, dobrze. To ja się z wami żegnam. Tym świetnym akcentem tnięcia ołówka, w ogóle strugaczki, a tutaj jest jakiś drillman, motherfucker, no nie. W ogóle, czy on tnie gumkę tam? No on tnie... What? Co? Dobra, nieważne. Więc to był timon gaming kropka p l, to byliście wy. A to była gra o nazwie Symulator Oszczenia Ołówków. Ja się z wami żegnam, zostawcie łapeczkę w górę, w górę ofensywną, wiecie, o co chodzi, no i co. Trzymajcie się i pa pa!